Rozdział 39. Klęska Goga i jego sprzymierzeńców.
Synu człowieczy, prorokuj przeciwko Gogowi w słowach:
Tak mówi Pan Bóg.
Oto ja wystąpię przeciwko tobie, Gogu, wielki książę Meszek i Tubal. Zawrócę cię, poprowadzę. Każę ci przyjść z dalekiej północy i wprowadzę cię na góry izraelskie. Wytrącę łuk z twojej lewej ręki i sprawię, że strzały wypadną ci z prawej ręki. Na górach izraelskich polegniesz ty i wszystkie twoje oddziały oraz sprzymierzone z tobą narody. Wydam cię na żer ptakom drapieżnym, wszelkiemu ptactwu i dzikim zwierzętom. Padniesz na otwartym polu, bo ja tak powiedziałem, wyrocznia Pana Boga. Ześlę ogień na Magog i żyjących bezpiecznie mieszkańców wysp. Wtedy przekonają się, że ja jestem Panem. Poznają moje święte imię wśród mojego ludu izraelskiego i sprawię, że nie będą więcej hańbić mojego świętego imienia. Narody przekonają się, że ja jestem Panem, świętym Izraela. Oto nadchodzi i spełnia się wyrocznia Pana Boga. To jest dzień, o którym mówiłem. Wyjdą mieszkańcy miast izraelskich, rozpalą ogień i będą palić zbroje, tarcze, puklerze, łuki, strzały, oszczepy i dzidy. Będą tym palić przez 7 lat. Nie będą musieli przynosić drewna z pola. Nie będą wycinać lasów, gdyż ogień będą podsycać orężem. Zabiorą ich zdobycz, zagarną ich łupy, wyrocznia Pana Boga. W owym dniu wyznaczę dla Goga sławne miejsce na grób w Izraelu. Dolinę Abarim na wschód od morza, tę, która zamyka drogę przechodniom. Tam pogrzebią Goga z całym towarzyszącym mu tłumem. Nazwą ją Doliną Tłumów Goga. Lud izraelski będzie ich grzebał przez 7 miesięcy, aby oczyścić kraj. Pogrzebie ich cały lud kraju i będzie to ich chlubą. Będzie to dzień, w którym się wsławię, wyrocznia Pana Boga. Wyznaczą ludzi, którzy będą stale obchodzić kraj, aby go oczyścić, i będą grzebać przechodniów i porzuconych. Do końca 7 miesiąca będą przeszukiwać kraj. Obchodzący będą przechodzić przez kraj i gdy ktoś zobaczy kość ludzką, pozostawi obok niej znak, aby grabarze pogrzebali ją w dolinie tłumów Goga. Stąd nawet miasto zostanie nazwane Hamon, to znaczy tłum.
Tak dokona się oczyszczenie kraju.
Tak mówi Pan Bóg.
Synu człowieczy, powiedz ptakom, wszystkiemu, co ma skrzydła, wszystkim dzikim zwierzętom, zgromadźcie się i przyjdźcie. Zbierzcie się zewsząd na moją wielką ucztę ofiarną, którą wam przygotowałem na górach Izraela. Jedzcie mięso i pijcie krew. Będziecie jeść mięso bohaterów i pić krew książąt kraju, barany, baranki, kozły, cielęta, wszelkie tuczne bydło Baszanu. Nasycicie się tłuszczem, upoicie się krwią mojej uczty ofiarnej, którą dla was przygotowałem. Nasycicie się przy moim stole mięsem koni, wierzchowców, bohaterów i wszystkich wojowników. Wyrocznia Pana Boga.
Chwała imienia Bożego wśród narodów.
Tak objawię moją chwałę wśród narodów. Wszystkie narody zobaczą mój sąd, którego dokonałem, kładąc na nich swoją rękę. Tego dnia przekona się lud Izraela, że ja jestem Panem, ich Bogiem na zawsze. Narody zrozumieją, że lud Izraela poszedł do niewoli z powodu swoich grzechów. Ze względu na ich niewierność odwróciłem się od nich i wydałem ich w ręce wrogów, tak że wszyscy padli od miecza. Postąpiłem z nimi według ich nieczystości i występków. Odwróciłem się od nich.
Dlatego tak mówi Pan Bóg.
Teraz odmienię los Jakuba. Ulituję się nad całym ludem Izraela i będę zazdrosny o moje święte imię. Zapomną o swojej hańbie oraz o wszystkich niewiernościach, którymi mnie obrazili. Zamieszkają w swojej ziemi bezpiecznie i nikt ich nie będzie już niepokoił. Gdy sprowadzę ich spośród narodów i zgromadzę z wrogich krajów, objawię w nich swoją świętość wobec licznych narodów. Wtedy przekonają się, że ja jestem Panem, ich Bogiem. Ja zesłałem ich na wygnanie pomiędzy narody, lecz teraz ich zgromadzę w ich kraju i już ich nie opuszczę. Nie odwrócę się już więcej od nich, ponieważ mojego ducha wylałem na lud Izraela. Wyrocznia Pana Boga.